Proszę Państwa, bądźmy szczerzy, to właśnie na takie chwile jak ta czekają piłkarscy kibice na całym świecie. Już za kilka chwil obejrzymy dzisiejsze starcie. Ciekawe, co dziś pokażą. Jestem przekonany, że czeka nas wielki mecz. Wkrótce odpowiedź na pytanie, kto dziś wygra. Czas na wyśmienite, mam nadzieję, spotkanie. Naprawdę cieszę się, że mam zaszczyt relacjonować je dla Państwa. Warunki doskonałe. Czekam na niesamowite bramki i walkę do ostatnich minut. A na stanowiskach komentatorskich kłaniają się Państwu Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Liczymy na to, że dzisiejszy mecz dostarczy nam naprawdę ogromu niezapomnianych wrażeń. FC Kopenhaga zmierzy się z Jagiellonią Białystok.
Każdy mecz piłkarski to osobna historia, więc ciekaw jestem, jaką dzisiaj napiszą zawodnicy. Mamy powody spodziewać się meczu, który będzie się oglądało z przyjemnością.
Hansen. Dobrze, skutecznie, czysto i jeszcze ma piłkę. Czy poda piłkę do jednego z kolegów? A i spóźnione to podanie. Spalony. Przeciwnik mocno go teraz naciska. Znakomite wejście, choć rywale mają wrzut z autu. Zza linii bocznej rozpocznie Jaga. Jagiellonia ma miejsce na skrzydle. Podanie do Imaza. Szansa! Czy przełamie impas? A i piękna to była parada! Daleka piłka z rogu. No, takie strzały głową może bronić cały dzień.
Ani chwili zawahania i zatrzymuje piłkę przed linią bramkową.
Could the owner of the red car registration DOM, please return to your vehicle when
Na skrzydle pojawiło się sporo wolnej przestrzeni. Zagrywa na dalszy słupek. Nie patyczkował się teraz, wybił daleko. Udanie teraz odebrał piłkę rywalowi. Dobra piłka, jeśli tylko dojdzie. Bardzo dobra interwencja.
Nie wiem, co się dzieje. Obu drużynom czegoś dziś brakuje. Mają ogromne problemy z przedostaniem się pod bramkę rywala i oddaniem strzału. Oby nam się ten mecz rozkręcił.
Za bardzo się cofają, aż proszą się o wysoki pressing. Akcja przerwana, będzie wrzut z autu. Wjeżdża jak w masło. I leci centra w szesnastkę. Co z nią zrobią? Uwaga, sparował strzał, ale piłka nadal w grze. Sędzia zaprasza graczy na przerwę. Mają teraz kwadrans na omówienie Sędzia gwizdkiem rozpoczyna drugą połowę meczu. Piłka znów w grze. Na tablicy wyników remis, ale mam przeczucie, że w szatni sztaby trenerskie zachęcały do nieco odważniejszych ataków. I nic z tego nie będzie. Piłka po centrze mija teraz wszystkich. Okazja nie z tej ziemi! No, powinien teraz być na siebie wściekły. Przecież tu powinien być otwierający gol.
Tak, to była doskonała okazja. Nie mam pojęcia, jak to zmarnował.
Romańczuk. Hansen. Będą musieli wymyślić coś naprawdę specjalnego, aby przedrzeć się dzisiaj przez taką defensywę.
Wychodzą z kontrą, jest tam paru zawodników. Szybko się skończyła ta kontra, tracą piłkę. Hansen. Jesus Imaz. Uwaga, uderza z dystansu! Tu jednak bramkarz był czujny. Dobre zachowanie, bez konsekwencji. Udany odbiór, ale piłka wylądowała na aucie. I postanawiają zmienić coś w swojej grze i sięgają po świeże siły z ławki. Dobre, prostopadłe zagranie piłki. Co teraz? Udana interwencja bramkarza.
Ratuje ich teraz bramkarz. Dzięki tej interwencji nadal jest remis. Być może najważniejsza parada w meczu. Koniec już blisko.
Zobaczmy teraz, jak sobie poradzi formacja ofensywna. Koniec meczu naprawdę blisko. Teraz, czy dobrze to wykończy? Tak, proszę Państwa! Mamy gola! Kto wie, czy nie na wagę zwycięstwa?
Zanosiło się już, Tomku, na remis, a tymczasem udało się w samej końcówce przechylić szalę zwycięstwa. Pytanie, czy uda się też dowieść ten wynik do końca? Mamy powtórkę. Widzimy, jak dobre było to podanie, wymierzone niemal wprost na nogę. Pozostało już tylko skorzystać z okazji i umieścić piłkę w siatce. Świetna akcja.
Mecz ma się ku końcowi, a tymczasem udało im się wyjść na prowadzenie. Zobaczmy, powinien zostać za to upomniany żółtą kartką. Taki wślizg mógł skończyć się kontuzją rywala. Zagrywają teraz piłkę w pole karne. I teraz obrońca wyjaśnia sytuację po wrzutce. Czyli już wiemy, w związku z przestojami mecz potrwa 2 minuty dłużej.
A jednak woli ma stuprocentową szansę. Dobrze obroniony strzał. A więc rzut rożny. Jakże spokojniej będzie im się czekało na ostatni gwizdek, jeśli teraz zdołają podwyższyć. Daleko dogrywa w pole karne. Niezbyt pewnie wybił piłkę. Oj, co też się teraz stało? Bramka samobójcza. No, reszta drużyny nie jest zadowolona.
Zobaczmy raz jeszcze, jak to wpadło. Co za pech. No ale cóż, takie wpadki się zdarzają. Mam nadzieję, że szybko o tym zapomni i skupi się na grze.
Czyli już sędzia gwizdże ostatni raz, proszę Państwa.